Yo, siemanko, z tej strony PolskidreamPRO. Będę już nagrywał bez maski, bo moja dziewczyna mnie przekonała do tego. Zostawiajcie lajki, suby. Jak zwykle nasza seria Survival. Ja już wchodzę do Minecrafta. Widzimy się, jak już ściągnę maskę. O widzowie, to jest moja twarz. Niektórzy już ją widzieli, dokładnie dwie osoby, jak wrzucę filmik na kilka minut. Potem usunąłem. No i no, zaraz jestem na serii Survival. Sorry za tak długi wstęp. Lecimy. E, widzowie, no to już jesteśmy na serii Survival. E, na tym odcinku co ja bym porobić? Mam tutaj widzę takie itemy. No nie wiem, co zrobię na sam start odcinka. Słaba jakość trochę tych moich. Ale trudno, nie mogę nic z tego, z tego zrobić, no bo nie mam jakiejś profesjonalnej kamerki czy coś. E, teraz tak. Tutaj już zacznę, zacznę chyba się przeprowadzać tutaj, bo tutaj jest nawet git. A chodzi o to, że ja też muszę mieć trochę miejsca. Gdzie to dam? Tutaj dam deski. A akurat mam na dwie skrzynki. Czekajcie, zbiorę. Tutaj będzie to. Dwie skrzynie. To tutaj, tutaj dam pochodnie. Wiem, nie jest to najładniejsze, ale dobra, teraz tak. Tutaj stąd wykopię kilka bloków. O, żelazo w ogóle tutaj znalazłem, ale go nie wykopię, bo nie chce mi się. Dobra, widzowie, no to teraz tak. To. Jakoś tutaj ładnie. Ostatni blok tutaj wykopię.
Jest. Teraz tego. Tutaj wykopię tego stone'a. Tu. Jest git. Wyłączę swój joystick. Wyłącz kontroler, bo on tego. On jakoś dziwny jest. Więc wezmę sobie mój stary. Tylko że w nim jest tak, że patrzcie, ja sobie biegam. I on mi zabiera sprinta po jakimś czasie. Ale wywalone. E, dobra, tu, tu. Porządki w ekwipunku. Kto to tak zrobił? Kto to tak ładnie zrobił? No ja tu pochodzę aż i pooświetlam. Ciekawe, na którą to kratkę. Git. Już nisko. To w sumie widzimy się, jak to już dokończę, widzowie. Widzowie, ja tutaj kopię. No, ale skończył mi się kilof i na szczęście jest Ania na serwerze, która mi przyniesie, bo mi się nie chciało iść. Pozdro. Dobra, no to widzimy się, jak już dokończę to na dwunasty poziom. Na dwudziestą kratkę, nie pokazuję wam to, ale tego, ale to jest na dwudziestą kratkę. A nie, pokazuję tam dalej. Dobra, no to widzowie tam dalej. Jest to na dwudziestą kratkę. Na dwunastą kratkę, widzowie, i teraz będę tamtą kopał. Widzimy się, jak znajdę diamenty. E, nie znalazłem diamentów, ale znalazłem złoże złota. Biorę tylko te cztery złota i tego. I idę kopać, więc e, tutaj jest złoto. Zrobiłem tego cięcie i tutaj znalazłem coś innego. I kolejne złoto. Git. Teraz można już tędy przejść. No to zniszczył. Czy coś tutaj jest? Nic tu nie ma. A czekajcie. Kurde, nie to. Dobra, tutaj nic nie ma, widzowie. E, tego. E, pozdro. Jakbym tak się zabił teraz. To głupie. Czekajcie, dobra, no to cięcie, jak znajdę diamenty, widzimy się. Widzowie, e, znalazłem diamenty i lawę.
Mamy już trzynaście diamentów. Tutaj jest tego. Widzowie, pozdro. trzynaście diamentów mamy. A mieliśmy ich na początku dziesięć, nie osiem. Czyli pięć diamentów znaleźliśmy. pięć diaksów. Znalezione. Kolejne pięć diaksów. Dobra, no to teraz tak. To zostawiam. Kurde, że miałem łódek. A dobra. O kurna. Prawie zdechłem. Ale dobra, widzowie, lecimy tędy. To jest trzynasta kratka. Kurde. Dobra, przejdziemy obok tej lawy. Spróbuję przejść obok tej lawy. Dobra, no to teraz tak. O kurna. Prawie się zatłukłem. Dobra, no to widzowie, widzimy się, jak znajdę kolejne diamenty. To, widzowie, widzowie, zrobiłem cięcie tutaj. Chyba, nie pamiętam, czy zrobiłem, ale tutaj patrzcie, co jest. Czekajcie, mama mnie woła. Mam tutaj już szesnaście diamentów, brakuje tylko dwóch. Widzowie, jak mówiłem, że mam szesnaście diamentów i pokazywałem, patrzcie, co znalazłem tutaj. Wlewam im lawę. Zniszczę ten spawner w sumie. O, akurat mi kilo wpadł. Patrzymy, opening.
piętnasta dwadzieścia pięć! szesnasta! A piętnasta, no dwadzieścia pięć! Tak! Widzowie, y, trochę źle powiedziałem mamie i mama zaczęła panikować. Pozdro. Y, o, tutaj jestem. To jest to miejsce, które chciałem sprawdzić. Tak, czekajcie. To widzowie, robię cięcie, może... O, patrzcie, gdzie to, co to za miejsce. O! Dobra, widzowie, yy, mam diamenty. To już ostatnie, bo widziałem kilka ich tam. Yy, pozdro. Trzeba zalać tą lawę. To jest moja opinia. No to kopiemy. Raz, dwa, trzy. Dobra, no to mamy już osiemnaście. Widzimy się, jak już będę w bazie. X D. Zobaczyłem teraz, że mam osiemnasty level i osiemnaście, no dziewiętnaście już diamentów, ale osiemnaście jest potrzebne do kopiowania, czyli idealnie mam ten sam level, co potrzebny do kopiowania, ale ja nie kopiuję level X D, dobra, nie myślcie sobie. To ja yy, i czekajcie, to ja, a to moje itemy teraz. A zaraz wam zobaczę. Czyli to jest wcześniej, czyli teraz ta wersja, jeszcze jak nagram. I teraz widzowie, to ja już po kopiowaniu, a to moje itemy. Znaczy, to dam Ani. To dam jej wyjść, bo to niespodzianka. Ściągnę seta też i nagram jej reakcję. Ona jest w ten żelaznym secie. Daję jej to. Czekajcie. Teraz napiszę tabliczkę. Czekajcie. Się jak się podoba, ta mi napisała wcześniej, jak ja pisałem dzięki boy, czyli no dzięki chłopaku. O, super, i git. Ale syzy merefa. Yy, dobra, no to dzisiejszy, na koniec odcinka chciałam pójść jeszcze po kwiaty w takim secie. Tak, po kwiaty, ale nie tylko, żeby dać Ani, tylko też chciałem użyć do czegoś innego. No dobra, jesteśmy tu.
Jest zabity. I to tak mamy to. Idziemy gdzieś. O, to jeszcze mógłbym wziąć. To jaki daje barwnik? Czerwony i jaki to daje? Jasno szary. Dobra, to kilka tego wezmę. Cztery wystarczą, myślę. Albo więcej. Widzimy, widzimy się w bazie. Albo dobra, zabiję jeszcze pająka przy was. Idziemy do bazy. Ja coś zrobię, widzowie. Ale nie powiem wam co. Ja ogarnąłem jedną wełnę, widzimy się w bazie. Stworzyłem biały sztandart. Teraz pójdę na ustawienia interfejs. Tam jest klasyczne tworzenie. I zrobię coś na sam koniec odcinka. Nie wiem, czy to tak powinno być, ale... Dobra, widzowie. Czekajcie. Widzowie, zrobiłem flagę Polski, ale ten czerwony jest trochę tego za duży. I on, dobra. I to widzowie kończę. No, zostawiacie lajki sobie.